GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Justyna Wojciechowska, T V Reklama, obok mnie Tańcula w bardzo dobrym humorze.
Arkadiusz.
Arkadiusz Tańcula, cześć.
Cześć, kochana, co tam słychać?
Dobrze wyglądasz, powiem ci, super outfit.
No, dziękuję, ty też jesteś niczego sobie. Gdybym nie miał dziewczyny i to byłby after, to pewnie byśmy inaczej rozmawiali.
Dziękuję. Czy właśnie to jest spowodowane miłością i twoją nową, nową partnerką?
Nie, to jest coś tak, że na pewno to jest... Nie,
Nie, chodzi mi o to, jak, jak wyglądasz po prostu, jak się czujesz.
nie, nie ja y, stwierdziłem, że muszę się ubrać porządnie, bo jestem najbardziej przepłaconym zawodnikiem Prime M M A.
Okej.
Więc
Dlaczego tak myślisz?
y, pokazać ci mój kontrakt. Ja myślę, że ci wszyscy tutaj, nie, wszyscy ci zawodnicy się tu biją i dostają tyle, co ja.
No, okej. Okay. Mówisz, że tutaj sobie popiłeś, e, czyli rozumiem, że świętujesz już wygraną przyszłą.
Nie, właśnie ja miałem nie pić, tylko że ja jestem ogólnie D D A, degeneratem i w ogóle złym człowiekiem i ja jestem albo albo biały i w ogóle podeszła do mnie Ania i ona to robiła specjalnie i nalała mi to jest wino, nalała mi wino, a ja mi się chciało pić i wypiłem to łykiem. A mówię, o kur-, potem nawet, nawet jest to na live'ie, że tak, ej, to jest prawdziwe wino. I już mi się w głowie zakręciło. Alkoholik jak już, ja, ja nawet jak poczuję zapach wody kolońskiej, słuchaj, to już trzy dni mnie w domu nie ma, dlatego
I potem posmakowało i mówisz, lej jeszcze.
tak, no tak jest. Ja jestem albo albo biały, nie ma półśrodków, kur-. Albo jestem sportowcem, albo jestem degeneratem, albo... No i teraz niestety jestem degeneratem.
Czy nie żałujesz, że walczysz z Muranem?
Że nie walczę z Muranem.
Że nie zawalczysz?
A czemu mam żałować? Że ja nie chcę z nim walczyć, bo dlaczego walczyć? Dlaczego ja mam walczyć z Muranem? Oni sobie tak zażyczyli, bo oni chcieli wymusić na mnie walkę z Muranem.
Dużo się mówiło o tej walce, tak.
Ja mam Murana, w mam prezesów Prima, którzy mi powiedzą, że masz walczyć. Oni do mnie dzwonią, że albo masz walkę z Muranem, albo nie masz w ogóle. To nie mam w ogóle, kurwa, wypierdalać, kurwa. Ja, ja mam kontrakt na walkę z Kasjuszem. Jeżeli tej walki nie będzie, dostaję pieniądze bez walki. Ja tutaj jestem tylko dlatego, żeby im robić dobrze. Ja tutaj jestem, robię im content, nakurwiam się, będą wywiady fajne, to się będzie działo, tylko po to, żeby nie dostać ich pieniędzy za darmo, więc... A mógłbym nawet tu nie przyjechać. Mogłem sobie siedzieć w Tajlandii i przelew by mi musiał przyjść, bo tak mam skonstruowany kontrakt, że jeżeli Kasjusz ze mną nie wychodzi do tej walki, to ja dostaję i tak pieniądze. Ich mam. Dlaczego ja mam nagle wziąć Murana, e, ten, to, że sobie wziąłem e, starego dziada, e, który chodzi w pieluchomajtach i ledwo on wbiegł w tego, kto tam wyszedł na scenę, mm, kto tam, ale poczekaj, kogo on wyszedł na tą scenę tam, wbiegł tak, on, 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 o Mapsa, no, to on już, on już nie miał tlenu, żeby wiesz, on ze mną się umówił cztery rundy po dwie minuty, stary dziad, dlatego ja w ogóle nie trenuję.
Właśnie tu jest. E, Mawsa, Mawsa.
Mam. Dla mnie to jest rozrywka. To jest pierwsza moja walka, do której podchodzę rozrywkowo. Ja to w ogóle nie trenuję, ja sobie będę imprezować, będę to wszystko, oczywiście zapraszam na moje social media, będę to wszystko relacjonować.
Będę żyć życiem Pasuta po prostu do tej walki, po to, żeby ta walka była atrakcyjna, bo gdybym trenował, to chłop nie ma najmniejszych szans.
Dużo ludzi zestawiało ciebie z Pasutem. Czy widziałbyś taką walkę? Bo dzisiaj był z nami tutaj Pasut. Gdzieś tutaj się kręcił. Myślałam, że on też zawalczy ogólnie, powiem ci szczerze.
Pewnie dadzą go Muranowi albo coś tam, ale nieważne. Słuchaj, e, Pasut.
A co myślisz o jego transmisjach właśnie teraz, o jego kontencie, o tych dziewczynach, które często są pod wpływem alkoholu?
Znaczy ja... <clears throat> Ja z Pasutem miałem tam jakieś spiny, zaczęło się, jak wziął właśnie walkę z Cezarym Muranem, wtedy go wyzwałem od w ogóle. Potem gdzieś tam się e, stwierdziłem, że to k***a zrobiłem, że dobra, że każdy musi coś tam zarobić, mam. I e, nawet w programie Szalony Tańcula, na który serdecznie zapraszam, gadaliśmy o tych sytuacjach i o tych live'ach. E, <coughs> przepraszam, Pasuta. I e, Pasut jest po prostu gdzieś podobnie jak ja. Ja widzę w nim siebie jakiegoś tam sprzed kilku lat, bo teraz już tak, no dzisiaj wyjątkowo się, ale ogólnie ja tak już nie robię, a on tak robi cały czas. I ja widzę, że to jest zagubiony człowiek, który nie jest szczęśliwy. I to, że takie rzeczy tam go gdzieś spotykają i robi, on w, w, w głębi, że ja szczerze uważam, że Pasut w głębi gdzieś tam serca jest fajnym gościem, który gdzieś zabłądził, gdzieś się pogubił. I, e, i widzę w nim gdzieś jakiegoś siebie. Serio. Pomimo tego, że on jest chyba starszy ode mnie w ogóle o rok czy o dwa, <clears throat> ale widzę gdzieś w nim siebie. Też miałem taki etap w swoim życiu, do którego nie chciałbym wracać, chociaż dzisiaj, ale to nie ma, to nie jest... A, no
A co myślisz właśnie o tych dziewczynach, które u niego występują i często są pod wpływem?
ale te dziewczyny, czy ktoś się zmusza do tego? Czy ta, jak była wtedy, ja, ja go wtedy broniłem, jak była ta afera cała, e, ta dziewczyna się tam cyc pokazała, coś tam, coś. Potem się okazuje, że ona wcale nie była do niczego zmuszana, ona wcale nie była pijana i potem przyszła na trzeźwo do niego na drugi dzień, a już go wszyscy zwyzywali, że tak, on wykorzystuje pijane dziewczyny. Ja miałem identyczną sytuację, e, gdzie wtedy przyszli, że też jakąś wykorzyst- że wykorzystuje jakąś dziewczynę. Czemu wy nie potraficie zrozumieć, że są takie dziewczyny, które po prostu się pchają, którym nie trzeba nic dosypywać, które same lubią przypierdzić, które lubią się n***ać, które lubią takie po prostu coś, które zrobią wszystko dla chwili fejmu. Ja tu akurat będę trzymać stronę Pasuta. Pomimo tego, że mnie nieraz i nawet ostatnio na afterze którejś gali też się gdzieś na gdzieś tam pobiliśmy, znaczy no, ale to niby była beka, ale potem skończyło się prawdziwą bitką. To i tak gdzieś w głębi duszy uważam, że Pasut jest, jest fajnym gościem, który gdzieś tam zabłądził i, i, i tyle. Kurwa, staram się być elokwentny, bo się trochę i tyle.
Teraz przejdę do Kasjusza, ponieważ miałeś e, obiecaną walkę z Kasjuszem. I właśnie co z tą walką? Teraz Kasjusz jest mm, za granicą, w Hiszpanii. Właśnie, a co z waszą walką?
No co z naszą walką? No chuj, jebany się obsrał. Uro, urolofil, to jest urolofil. Urolofil to jest gościu, który e, u, lubi, podniecają go urolodzy i on uwielbia urologów, on tych urologów spotyka wszędzie. On idzie na dyskotekę, spotyka urologa, każą mu wkładać sobie rękę, zbadać badanie prostaty i to jest normalne u Kasjusza.
No ale walkę z tobą wygrał.
Wygrał ze mną walkę. O, właśnie, o.
Bardzo dobrze powiedziałaś. Ja tą walkę wziąłem, wziąłem, wziąłem wieśniakiem e, tylko dla rewanżu w K jeden. I ja to powiedziałem, ja nawet nagrałem numer disa na niego i tam było. I wiem, że tam przegram, ale biorę tą walkę tylko dla rewanżu w K jeden, bo wiedziałem, że w K jeden wiedziałem, że będzie tak, okej, dostanę p***, ale zarobię hajs, ale potem... A teraz ta k***na bez zasad, którego słowo jest nic nie warte, jest śmieciarzem, k***ą, e, obsrał się i co więcej w ogóle on robi? On bierze mojego największego życiowego wroga, Jacka Murańskiego, on się z nim kłada, wafluje i mu mówi, że on zamiast tańcula nie będzie się bił ze mną, będzie się bił z tobą. I ten podjarany przychodzi, taki kur... dumny teraz, tutaj daje wywiady Jaca, że e, ja się go obsrałem i w ogóle. Nie, ja się nie umawiałem na taką kurwa, kurwa, ja się nie umawiałem na taką kurwa walkę. Ja mam, miałem walkę, łatwą walkę z Kasjuszem, gdzie w ogóle bym też nie trenował do walki z K jeden z Kasjuszem, a, a potem dwa miesiące temu zadzwonił do mnie Jóźwiak osobiście, personalnie, dzwoni do mnie. Mogę ci pokazać połączenie nawet, znajdę je, ale znajdę, znajdę połączenie. Jóźwiak. Czekaj, bo ja go trzeba przez on z ukro z kropką, czy bez kropki? Tam wie.
Jóźwiak, no z kreską. Tak mi się wydaje.
No z kre-, tak, no <laughs> już z kreską zawsze. Na afterze to Jóźwiaka zawsze z kreską zobaczysz. To jest akurat pewne. No nieważne, no jest Jóźwiak, mam tam jakieś wiadomości, mamy coś tam se piszemy w ogóle, o, i w ogóle.
No jest, jest.
Mamy z Jaś-, z Jóźwiakiem mamy kontakt i dzwoni do mnie Jóźwiak i mówi: słuchaj, Kasjusz się nie będzie z tobą bić. Wiem, że my ci musimy wypłacić tą garzę bez walki, bo tak jest umowa, to ja z tobą zawalczę. No dobrze, zawalczę ze mną, spoko, więc ja pojechałem na wakacje, imprezowałem sobie na wakacjach i tak wiesz, wiedziałem, że biję się z Jóźwiakiem, więc wreszcie mam fajną walkę, nie muszę trenować, prawdziwy freak, dla mnie prawdziwy freak fight. Pierwszy raz w życiu, pomimo tego, że to jest moja szesnasta walka, to jest taki prawdziwy freak fight, gdzie ja sobie imprezuję i mogę sobie iść do walki. I nagle, trzy dni temu dzwonią do mnie i tak, albo się bijesz z Muranem, albo się bijesz. A ja, to się nie bije. No i cisza, cisza, cisza i dzwoni, i słuchaj, i dzwonią za dzień, pół dzień mi zdali przerwy, żebym, nie wiem, konsternację miał, ale ja dzień melanżowałem i dzwonią nagle.
No i cisza, a jednak jesteś.
Dobra, Arku, jednak y, tak jak umawialiśmy się, bijesz się z Jóźwiakiem, wszystko jest okej, dobra, coś tam. A jeszcze wczoraj do mnie dzwonią i mówią, dobra, weź tego Murana, damy ci trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Ile?
Dobra kwota. Ale tylko i wyłącznie za to, to już, że tylko i wyłącznie za to, że wzięli mnie tak, mnie tak potraktowali, że powiedzieli albo Muran, albo nie ma walki. Tylko dlatego nie wziąłem tej walki z Muranem, bez kitu, bo ja się nie dam pomiatać. Dla mnie różnica tam sto pięćdziesiąt tysięcy między walką z Muranem a z Jóźwiakiem to nie jest jakaś, to już nie, to nie są pieniądze, które robią na mnie jakieś wrażenie, ale samo traktowanie mnie, jakby do mnie zadzwonili wcześniej, nie wiem, trzy cztery miesiące, ugadali, ja bym to jakoś, ubrałbym to jakoś w P R-owo, wiesz, bo moi widzowie by mnie zjeb... i tak by mnie zgnoili za to, że wziąłem walkę z Muranem, ale jakbym mi do tego przygotował. Słuchajcie, mogę tam zawalczyć, dałbym ankietę, potem bym zapytał, co sądzicie, słuchajcie, dostanę dobre pieniądze, przygotowałbym ich do tego. To może by się ta walka jakoś odbyła, ale jak oni mnie nagle przed dokonanym, albo się z nim bijesz, albo nie, ja zawsze, bo jak mi nauczycielka powiedziała, że albo czegoś się nauczysz, albo nie, to ja mówię, to nie, czy rodzic, mama mi powiedziała, albo to zrobisz, albo nie, no to robię. Dlaczego? Ja nie pozwolę sobie nigdy, nie jestem już jestem nad... Uważam,
O, mamy Pawła.
w dupę temu staremu dziadkowi k***a. Ja uważam, ale ja mu to mówiłem milion razy.
Powiedz mu to prosto w oczy.
Ja uważam, że jestem już na takim poziomie we Freak Fightach, że nikt mnie nie będzie kurwa szantażował, że albo biorę walkę, albo nie. Wiesz, w chuj. Jakby normalnie do mnie zagadali, to może by ta walka była. Ja nie mówię, nie za, ja mam tu wytatuowane, nigdy nie mów nigdy, bo nie chcę być jebany hipokrytą, ale, ale nie wiem, o czym miałem mówić. Masz jeszcze wino, trzeźwieje.
Nie mam, już wszystko jest zwinięte. Słuchaj, e, walka Ferrariego, jego ojca i e, Alana Kwiecińskiego.
Zwinięte wino.
Jakbyśmy to mógł tutaj ocenić, bo w sumie nie mieliśmy jeszcze możliwości porozmawiać na ten temat.
Ja powiem od razu tak, Darka, e, pana Darka Roślika mega szanuję, mega zajebisty gość. Jak miałem konflikt z Ferrarim, to najbardziej e, mi było żal tego, tej mojej znajomości, bo od samego początku, odkąd we Freak Fightach, miałem zajebisty kontakt z panem Darkiem, mega go szanuję, w ogóle zajebisty chłop. E, ale, ale, ale właśnie, uważam, że walki dwa na jeden w M M A nie mają w ogóle sensu.
No a to uduszenie właśnie.
I zarówno walka Ferrariego e, i Darka z, z Alanem, czy właśnie Gracjana e, z Natanem. Czy mi podpowiadasz, bo tak szybko tego nie zrobił. Ja przeważnie to ja, bo ja mam A D H D, kogoś pospieszam, a teraz ty mnie. Pokazałeś, że te walki nie mają szans, bo jeden się rzuci w nogi, wywróci, a drugi, a drugi dokona jakiegoś tam dzieła, które zniszczenia.
Czyli K jeden.
K jeden albo boks. I wtedy masz tak, dostaje jeden, to jest liczenie. Więc jak jest liczenie, to ty masz czas, żeby tego drugiego... I myślę, że gdyby była walka w K jeden albo w boksie, to nie mieliby tak łatwo, bo tam rzeczywiście po jednym tym wiatraku takim przewrócił się Ferrari. I pewnie to by było liczenie, gdyby to było K jeden, ale to nie było K jeden, tylko było M M A i walka się skończyła jak skończyła. Po drugie, Alan zrobił bardzo głupio, bo Alan jest Większy głupek, jakiego tam bardzo go lubię, e, pomimo naszych jakichś tam niesmaczek i w ogóle, ale to jest kretyn. Jak mógł podjarany, tam uderzył tego pana Darka, pan Darek się wywrócił i, i tu miał Ferrariego i on mu się rzucił do gilotyny. No przecież to jest debil. I o co on myślał, że go udusi w trzy sekundy? Wiadomo, że pan Darek wstał i kur... gilotynę zerwał i go roz... To jest debil. Jak on by stanął naprzeciwko Ferrariego, go pod klatką i jak tylko ten by próbował zejść, o, obraniałby obolenia, on by to wygrał. Znaczy to jest półgłówek. No i tyle. Alanku, ja cię mega lubię, ale jak mogłeś od manianę, ty dzbanie pier...
Wróciłeś do nagrywania z Szalonym Reporterem. Mam wrażenie, że teraz idzie wam dużo lepiej, widać to po wyświetleniach. Eee, I dlaczego właśnie tak? Dlaczego wróciliście do siebie, że tak powiem?
Że ja wrócić chciałem już dawno do niego, to pół Polski śmiało, to przyszedłem i mówię, stary, wróćmy do programu, on wtedy mnie wyśmiał, że nie. Ale potem on znowu wylał się na niego hejt e, związany z tym filmikiem, który zrobił na niego Stanowski. I stwierdził, że a dobra, czemu nie? No i i, i ja nie należę do takich ludzi, którzy są pamiętni w ogóle, bo też mogę mu wtedy powiedzieć, dobra, to teraz spier... Tylko, no dobra, róbmy, mam, nie ma co. Właśnie i bardzo mi komentarz, że ktoś, o, kłócili się, nie lubiliście się, a teraz znowu nagrywacie razem. Właśnie na tym polega dojrzałość, że ty potrafisz przemyśleć swoje decyzje, potrafisz komuś wybaczyć, podać rękę i robić coś dalej razem. Ja naprawdę lubię z nim, kur... Tomek jaki jest, taki jest, ale ja uwielbiam z nim gadać, z nim rozmawiam, mamy taki vibe, kur...
Macie vibe, to widać.
normalnie, ja jak on do mnie dzwoni, to się zastanawiam, czy mam odebrać telefon, bo wiem, że ta rozmowa będzie trwała czterdzieści minut o niczym, bo my mamy taki vibe i tak to widać w programach. My, bo my mamy, mamy admina, który nam robi scenariusze i w ogóle. I wtedy jak są scenariusze, to jest, ale na przykład jest nieraz tak, że nie ma scenariusza. I wtedy się okazuje, że ten program jest tak zajebisty, bo my sobie po prostu gadamy wszystkim i o niczym. Mega, mega go lubię, pomimo tego, co tam, cokolwiek by o nim na mieście nie mówili, dla mnie to jest fajny gość, zawsze go będę szanował i teraz, po tym wszystkim, cokolwiek by się nie działo, stanę zawsze za nim w ogień. Bez kitu. I coraz bliżej jest do tego, bo zaraz minie magiczna bariera pięciu lat. Ja mam coś takiego, że jak się z kimś znam pięć lat, to mogę go nazwać wtedy dopiero swoim przyjacielem. Myślę, że za niedługo będę mógł go nazwać swoim przyjacielem, a jak już kogoś nazwałem swoim przyjacielem, to już będzie, będzie musiał ze mną do końca życia być. Bo przyjaciele to rodzina, którą się wybiera na całe życie, na zawsze.
Podjęliście, podjęliście temat Wowunia i T D, nazwaliście ich złodziejami.
Te złodzieje kontentu! Tak, to są oni.
Powiedziałeś, że kopiują wasze właśnie tutaj e, odcinki.
To, że oni to ko- kochana, oni to kopiują i oni się w ogóle z tym nie ukrywają. Oni swoje odcinki nazywają. Yy, kur... nazwali ten odcinek? Yy, yy, Szańcula, yy, tań... Talony i Szańcula. Oni nawet nagrywają, oni się w ogóle z tym nie czają, że oni biorą i kradną kontent jeden do jednego. Ty, ja...
Czy widzisz w nich konkurencję w takim razie?
Ja jestem...
Jakąkolwiek.
Dobra, teraz już trochę wytrzeźwiałem. Mogę... Konkurencja, moja droga, jestem przedsiębiorcą. Konkurencja jest dobra. Dobra konkurencja jest dobra. Jest zdrowa, bo konkurencja powoduje powiększanie rynku. I powiększanie, że ludzi, może więcej ludzi, ludzie, którzy oglądają ich, niekoniecznie oglądają nas, a potem znajdą nas, będą oglądać. Czyli konkurencja buduje popyt na coś. Zobacz sobie, zwróć sobie uwagę, w mojej wsi ro-, rodzinnej był taki Artur Kurzyny, mój kolega z ławki, serdecznie pozdrawiam, miał komis samochodowy. Obok otworzył się drugi. Zaraz się otworzył trzeci, czwarty. Artek, czy to nie że trzy komisy się koci otworzyły? Nie! Bo ludzie z całej Polski przyjeżdżają do nas, bo wiedzą, że są cztery komisy i w którymś na pewno coś kupią. Więc dobra konkurencja jest okej. Chujowa taka konkurencja, gdzie wiesz, ludzie co tam cisną czy coś. My sobie robimy bekę. Ja oczywiście mega szanuję Wuwunia, jest zajebistym gościem, T D, mega inteligentny, elokwentny gość, dlatego mega ich szanuję i dla...
Ale oni no, robią tutaj teraz odcinki na live'ie. Wy nie, chociaż macie to w, plan- w planie.
My to mieliśmy w planach już dawno temu.
No właśnie, a kiedy to w takim razie się stanie?
Pierwszy odcinek świąteczny będzie teraz koło dwudziestego grudnia.
Okej.
Kupiliśmy już cały sprzęt potrzebny do robienia live'ów z kilku kamer i robienia, mamy ten, teraz szkolimy naszego Łukasza, adapta, adepta sztuk wiedźmińskich, żeby się nauczył tym obsługiwać, żeby robił te napisy wszystkie w ogóle, wiesz, donaty, tipty i tak dalej. Będziemy rozmawiać z widzami, będziemy dzwonić. Teraz się zesikam, muszę kończyć, kurwa.
No dobra. I tak dużo powiedziałeś, także dziękuję ci bardzo za wywiad. Widzimy się na następnej konferencji. Dziękuję bardzo.
<laughs>